To jest napad. Oddaj mi wszystkie pieniądze. Beata, ona jest paskudną dziewczyną. Okej, proszę, nie strzelaj. Halo, policja? Zuzia, normalna dziewczyna. Samantha, to bardzo dobra dziewczyna. Gdzie jest mój przestępca? Ups, prawie upadłam. Króliczku, jesteś aresztowany. Będziesz musiał zwrócić pieniądze. Grinchu, tobie też dam trochę, ale nie rabuj już sklepów.
Huh?
O-o. Zielony mop. Czerwony mop. Nie ruszajcie się, laski. Jestem bezpieczna. Nie chodź po mokrej podłodze. Słyszałaś, co mówię?
Huh?
Beato, nie idź tam. Co ty zrobiłaś? Kogo obchodzą zasady?
Huh?
Pożałujesz tego. To jest dla ciebie i twoich koleżanek. Pomogę ci. Mycie podłóg jest takie trudne. Naprawdę ci współczuję. Medium Rosita widzi wszystko. Zuziu, ty będziesz miała normalne dziecko.
Huh? Huh?
Samanto, twoje dziecko będzie bardzo złe. A ty, Beato, urodzisz aniołka. Czy mam rację? Wszystko pomieszałaś. Jest dokładnie na odwrót. To jest moje dziecko. Co? Magiczna kula znowu się zacięła. Muszę ją zrestartować. Przygotuję niespodziankę dla dziewczyn.
Huh?
Dlaczego to nie zadziałało? Czy Samantha też jest sucha? Co jest nie tak z tą konewką? Mój prank nie wypalił. Beato, co jest nie tak? Nie martw się. Twój dowcip zadziała następnym razem. Wysuszy się, bo się przeziębisz. Pooglądajmy razem Troom Troom. Wyszedł nowy filmik. Oddaj mi pilota. Chcę obejrzeć horror. Ty mi go oddaj. Mogę rozstrzygnąć ten spór.
Huh?
Przestańcie, starczy. Tu się czyta.
To nie było miłe.
Owie.
Jest tu tak cicho i spokojnie.
Au!
Prezenty! Chcę średni. A najmniejsze pudełko trafi do mnie. O, pierścionek! Jest taki piękny. Podoba mi się. Uuu, ile pieniędzy! Co za fajny prezent. Chcę największy. Co jest w tym gigantycznym pudle? Mały squish. Żartujecie sobie? Auć! Mój chłopak uwielbia domowe ciasteczka. Oto on! Romantyczne ciasteczka. Podgrzejmy je trochę. Co się pali? O nie, to są ciasteczka Zuzi. Mam pomysł. To zadziała. Ciasteczka, herbata, romans. Gotowe? Cześć, słonko. Chodź. Upiekłam dla ciebie ciasteczka. Usiądź. Robisz świetne wypieki, Zuziu. Miłość została uratowana. Twój plan się nie powiódł, Beato. Dziewczyny, zróbmy sesję zdjęciową. Świetny pomysł, zróbmy to. No okej. Czy dobrze wyglądam? Wyszły świetnie, spójrz. Hej! Nie podoba mi się żadne z nich. Czas minął. Jesteś następna, Samanto. Jeśli moje zdjęcia wyszły źle, Samanty muszą być okropne. Proszę. Doskonale. Mam dla ciebie kilka bardzo naturalnych ujęć. Samanto, zobacz, świetnie wyszłaś na wszystkich zdjęciach. Dziękuję, Zuziu. Jesteś najlepszym fotografem. Wszystkiego najlepszego, Zuziu. Dalej, otwórz swój prezent.
Wow.
Wow, Simple Dimple jednorożec? Słodziutko. Oto mój prezent. Zrobiłam go dla ciebie. Kto by pomyślał? Dziękuję. Teraz wypowiedz życzenie. I zdmuchnij świeczkę. Poczekaj, muszę... Przysypiasz? Przegrywasz. Najlepszego, Zuziu.
Dlaczego? Nawiasem mówiąc, ciasto jest niesamowite. Orzeźwiająca woda. Trafiłam. Strzał w dziesiątkę. Jestem taka spragniona. Ach, nie trafiłam. Znowu pudło. I jeszcze raz. I znowu pudło. Nie rzucam wystarczająco daleko. Było fajnie, ale skończyły się kubki. Gdzie są wszystkie kubki? Muszę się napić z kranika. Cześć! Zgadnij, co jest w pudełkach. To są nasze maski. A teraz spróbuj zgadnąć, kto kryje się pod każdą maską. Która jest złą dziewczyną, która jest zwykłą, a która jest super miła. Napisz odpowiedź w komentarzu. Zaraz padnę z głodu, ale nie ma nic do jedzenia.
Hmm.
Zamówmy pizzę, laski. Zadzwoń do restauracji. Cześć, chcemy pizzę. I to im szybciej, tym lepiej.
Hmm.
Nasza pizza jest tutaj. Dzięki.
Mhm.
To za twoją ciężką pracę. Wielkie dzięki za szybką dostawę. Koleś, dokąd idziesz? Oddawaj kasę. To była moja część. Co powinnam dziś zjeść na obiad? Płatki kukurydziane i energetycznego batonika. To jest obrzydliwe. No to sok pomarańczowy. Może być. Poważnie? Mowy nie ma. Tak, jestem w sklepie, kupuję spożywcze rzeczy. O nie, zapomniałam soku. No tak, tak, jasne. Co? To pogryzł całe moje jedzenie. Czy w sklepie były myszy? Beato, chyba za dużo zjadłam. Potrzebuję pomarańczy. Gdzie jest pomarańcza? Gdzieś tu była.
Hmm.
No dobrze, użyję banana.
Huh?
Znowu?
Hmm.
Chyba wiem, jak dać lekcję temu chciwemu duchowi. Ble, to slime. Ha! Mam cię, złodzieju! Wiedziałam, że to ty. Napisz w komentarzu, której dziewczynie kibicowałeś.